Witam was, moi kochani, bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Xazax i dzisiaj zagramy sobie w Diablo 2 Resurrected, uwaga, na padzie. Zaczniemy sobie od nowa grę, zrobimy sobie barbarzyńcę i zobaczymy, jak to wszystko wygląda w praktyce od samego początku. Więc weźmy sobie jego, naszego barbarzyńcę, nazwijmy go Xas. Wygląda chyba trochę lepiej. I okej, tworzymy, bierzemy go. Czy ja wiem, chociaż tutaj znowu wygląda jak taki klot. No nie wiem. Ciężko mi kurde być. Stwórz postać, okej, żeby odpalić grę, to co musimy tutaj przejść? Spoko. W miarę intuicyjne póki co. I okej, i mamy grę. Okej, kamera trochę tak jakby nie... Fajnie tak płynnie za postacią idzie. To jest dosyć ciekawe. Chodzi się, no po prostu się chodzi.
Nie tutaj! Nie tutaj!
Okej.
Witaj. Nie jestem zaskoczony.
Okej, anuluj. Podchodząc do postaci się wyświetla napis.
O rany! Jesteś barbarzyńcą, prawda? Naprawdę cieszę się, że cię spotkałam.
Okej, jak się poruszamy? Uuu, aha, okej. Poruszamy się tutaj takim niby kursorem. No ciekawe. Tu mamy pas z miksturami. Okej. Inaczej wygląda ekwipunek. Kurde. Wciskając gałkę zmieniamy set broni. No, intuicyjnie w miarę. Możemy też przez RT się przerzucać tutaj. Okej. Jak ze skillami? Nie mam na razie skilli, więc nie mogę powiedzieć. Na L. Okej, tu zmieniamy set broni. Na L wciskając lewą gałkę po prostu chodzimy. Okej, może być. Mapa. Pokażcie mi, gdzie jest mapa. Okej, ekwipunek. Mapa jest na selekcie. No okej. Ekwipunek wygląda tak. Postać, ok, wszystkie statystyki tak bardzo konsolowo. Zadania, drużyna aktualnie nie ma, umiejętności, drzewko skilli mamy tutaj. Na razie mamy 0, no i opcje. No bardzo konsolowo na razie, ale fajnie, fajnie. Ok, i spróbujmy wyjść z miasta. Spróbujmy po prostu zrobić pierwszego questa. Zobaczymy, jak wygląda zbieranie przedmiotów i tak dalej. Walka ogólnie. Ok, na A jest podstawowy atak, widzę. Ok, mamy.
Strzeżcie się!
Okej.
Demony i bestie!
No, muszę przyznać, że póki co sexy. Kapliczka na pełnię na razie nie podnosimy. Dawaj, rzućcie jakiś przedmiot. Ładnie się tu odbijamy.
No nasza kitka tutaj, kurde, się też fajnie blum, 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 blum. Okej. Kończy nam się szybkość. To znaczy kończy nam się stamina. Kurde, słyszę te wszystkie moby, a ich nie widzę. Dobra, biegnijmy z powrotem. O, jest zejście do siedliska. Proszę bardzo, złazimy. Zanim zostało zaktualizowane.
W tym miejscu aż roi się od wrogów.
Alright. Troszeczkę szkoda, bo w sumie to nie wiem, czy my wybieramy target, który atakujemy? Chyba tak. Chyba ten, co się podświetla. Po prostu jest aktualnie następnym do zaatakowania. Odwróćmy się tyłem. Okej, jeżeli nam się podświetla, to w jego stronę będziemy atakować, tak? O! Podchodzą do przedmiotu, wciskając A, go podnosimy. Dobrze, pójdźmy tędy. Alright, monstrualna bestia, pięknie, ubita. Póki co zero problemów ze sterowaniem. No ale też gówno zrobiliśmy, szczerze mówiąc. No, trzeba się przyzwyczaić do niektórych rzeczy. Okej. Nóż do rzucania. Awansujesz. Dobra, okrzyki, mistrzostwa bojowe, zdolności bojowe. Weźmy sobie basza. Chcemy... Tak, przytrzymaj, aby przydzielić punkt. Mamy. Okej. Ogólne umiejętności. Dobra, atak. Włącz, włącz bieg. Pokaż przedmioty. A, to są jakby opcje. Menu emotek? Umiejętności z przedmiotów. Dobra, powiedzcie mi, jak wrzucić to na pasek teraz tego basza? Jak go wrzucić na pasek? A, dodajmy sobie tutaj. Okej, bardzo płyniutko wchodzi, dobra. Tylko teraz musicie mi dać troszeczkę, bo muszę kurde się dowiedzieć, jak to... A, przypisz, jest pod X-em, dobra. I pod X-em. Elegancko, dobra.
Boom! Dobra, mamy gorejącego trupa. Ciulej mu! Dobra, ucieczka. Wyłączmy tą mapkę. Wypijmy miksturkę. Musimy przebić się do szamana. Okej. Nie mamy mikstur many. To jest problem. Kurde, nie dosięgam go. Właśnie zasięg ataku może być problemem. Wszystko podnosimy, zaraz zobaczymy identyfikację i inne rzeczy. Sam zmienia, jak widzicie. Sam zmienia kierunek ataku, jeżeli potwór jest w pobliżu. To jest spoko. Kurde, kolejny level. Okej, zmieńmy. Ale teraz płynniej mi się gra jakoś, kurde. 100 klatek tu mam. Dobra, i teraz już przyjedźmy w siłę. Bam, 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 bam. I umiejętności. Okrzyki. Straży policji, które uciekają, to nie chcemy. Tu chyba było szukanie miksturek, tak? Tak. Zdolności bojowe. Weźmy sobie... Nie, mistrzostwa bojowe. Weźmy sobie topory, co? Władanie toporami, a co to było w rzucaniu? Weźmy sobie topory. Powiedzmy, że idziemy w topory. W tym playthrough, które długo nie potrwa. Ale mamy topór akurat to. Dobra, podnieśmy sobie wszystko ładnie. Tu jak widzicie zostały... A, nie wiem, czy mogę zmieniać na Legacy. Chyba nie wiem. Nie, chyba nie wiem. Wiem, że chyba nie można zmieniać na Legacy na padzie. Szkoda. Tutaj nie było tych elementów, jak widzicie. W oryginale jakichś takich kopalnianych rzeczy. Ale okej, przejdźmy sobie dalej. A, no i ekwipunek, dobra. Czekajcie, jak go użyć? Upuść, podnieś. Przytrzymaj, by posortować. Wow, sortowanie dodali. Damn. Jak mogę to zidentyfikować? Okej, przytrzymując. Ataku zdrowie. Powiem wam, że przyjemnie. Przyjemnie póki co. Czy będę grał na padzie na PC-cie? Na pewno nie, ale jeżeli miałbym kiedyś konsolkę, to bym sobie na pewno, kurde, sprawdził. Wsuńcie się, bo ja chcę do szamana dojść. Wow, laga złapałem.
Okej. Bang, ale padają, kurde. Całkiem inny feeling gry wam powiem. Troszeczkę się czuję właśnie, jakbym na konsoli grał, ale jakoś tak dziwnie czuję się fajnie, że mogę sobie popatrzeć na te wszystkie animacje. Nie wiem, jakoś lepiej wszystko widzę, nie klikając tam myszką. Okej. Ciekawe, jak to będzie wyglądało przy większej ilości skilli. Okej, wcisłem niechcąco miksturkę, a nie chciałem. No to już moje konsolowe ogarnięcie. Pięknie. Okej. Mam wrażenie, że troszeczkę mniejszy mamy zasięg widzenia, ale to może być tylko mój spaczony umysł. Prawie wszystko. O dobra, tutaj mamy całą ekipkę. Okej, i to będą wszyscy. Dawaj go. Okej, już możemy wyłączyć mapkę. I ostatni gość. Bam.
Łotrzyce są bezpieczne. Przynajmniej przez jakiś czas.
Okej, odpalimy sobie portal. Portal odpalamy wciskając L, T i A. Czyli mamy dwa sety umiejętności jakby. No i portal do obozowiska Łotrzyc. Ładnie. Ładnie to wszystko wygląda. Dobra, oddajmy questa. Da się fajnie bawić.
Jestem Akara. Udało ci
Handel. No, jak się tak teraz oprę, wyłożę, to można w diabełka sobie całkiem fajnie popykać, powiem wam. Wszystko jest dostosowane, wszystkie ekrany. To nie jest tak, że jest po prostu wsparcie dodane i elo, nara. Tylko jak widzicie, jest cała masa takich funkcji ułatwiających nam to korzystanie z tego pada. U, lepsza tarcza, która nic nie daje. Ale jest. Cóż. No dobra.
Witaj. Dobry demon to martwy.
Dobra. To by było na tyle, moi kochani. Mam nadzieję, że wam się podobało. Dajcie znać, czy będziecie grali na padzie. Na pewno na konsoli gra nie będzie jakaś mega ciężka ani nic. Na pewno będzie się grało przyjemnie, to już wam mogę powiedzieć z mojego doświadczenia.
Ok, mysz i klawiatura, widzicie, zmienił nam cały, tylko kliknąłem, zmieniło się cały, Boże, UI. No tak się, jak już kurde tyle lat się grało, no to tak się gra lepiej. Przynajmniej precyzyjniej, ale wygodniej jest na padzie się wyłożyć na plecach i kurde ten. Cóż, wsparcie jest, wszystko jest ładnie zaimplementowane i gra się bardzo dobrze, bardzo intuicyjnie, bez problemu można sobie grać. Nie wiem, jak to by wyglądało w endgame'ie, kiedy już wszystko naprawdę tak mega przyspiesza, ale wyskilowane osoby na pewno sobie poradzą. I cóż, nic tylko się brać i testować. Dzięki wam za uwagę, do następnego. Pa, pa!